Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz, <laughs> przepraszam, jest pan Jacek Schmidt, autor książki Szok charyzmatyczny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I tak, chciałem dzisiaj z panem porozmawiać o Zielińskim, charyzmatyku znanym. Dlaczego akurat w tym momencie z Zielińskim? To znaczy tak, on początkowo był nikomu nieznany, lider wspólnoty w Skierniewicach. Później zaczął być znany w całej Polsce, zaczął się robić takim e, wielkim guru, no i zaczęli go blokować poszczególni biskupi diecezjalni, nie zgadzając się za, na to, żeby głosił nauki na ich terenie. Ale w pewnym momencie znalazł sponsorów, znaczy sponsorów, znalazł osoby, które zaczęły go w kościele wspierać. Oczywiście pierwszy był arcybiskup, a później kardynał Ryś, prawda, który swoim autorytetem go zaczął osłaniać. No i ostatnio pojawił się kolejny ordynariusz, czyli biskup Stułkowski, Szymon Stułkowski, nowy biskup Płocka, który zresztą zaczął swoje urzędowanie w Płocku od tego, że zaprosił wtedy jeszcze arcybiskupa Rysia, żeby on dokonał podstawowej, znaczy takiej wstępnej formacji kapłanów diecezji płockiej. I w marcu tego roku w jednej z parafii płockich odbyła się akcja ewangelizacyjna prowadzona przez Marcina Zielińskiego. W trakcie tej akcji był obecny i wspierał ją swoim autorytetem ordynariusz biskup Szymon Stułkowski. I co ciekawe, w tej parafii była duża grupa młodzieży przygotowującej się do bierzmowania i oni zostali powiadomieni, że obecność na tej akcji ewangelizacyjnej Zielińskiego jest obowiązkowa. No i się oczywiście w kościele pojawili. I chciałem prosić o, już na ten temat były pewne programy, ale tutaj pan to inaczej ukaże, czyli no pokazanie, kim jest Marcin Zieliński.
Marcin Zieliński, no cóż, to jest um, przykład właściwie pierwszego celebryty charyzmatycznego, takiego zawodowego uzdrowiciela i rekolekcjonisty, którego kalendarz spotkań, występów, wypowiedzi a no, z całą pewnością jest przeładowany. Ostatnio byłem trzynastego kwietnia w sobotę na takim spotkaniu w parafii Świętego Patryka na Gocławiu w Warszawie. Była grupa parafian, tam około trzydziestu osób i też, co ciekawe, w spotkaniu uczestniczył ksiądz proboszcz, chociaż głosu nie zabierał potem w pytaniach czy w dyskusji, no ale uczestniczył. I tam jeden z tych parafian przekazał informację z pytaniem takim samym jak pan o Marcina Zielińskiego, ponieważ osiemnastego maja, bodajże to jest czuwanie na zesłanie Ducha Świętego, Marcin Zieliński ma tam prowadzić to czuwanie, ma prowadzić modlitwę w tej parafii, tak.
W tej parafii.
No i ja w zasadzie powiedziałem wtedy dokładnie to, co teraz zamierzam powiedzieć, że nie, nie wiem, co z tego będzie, że, bo ci parafianie chcą, są zaniepokojeni i po prostu chcą, żeby nie, nie był obecny pan Marcin Zieliński na tym czuwaniu, takim pewnie charyzmatycznym, bo tam też jest wspólnota odnowy w Duchu Świętym. No cóż, Marcin Zieliński jest takim celebrytą, który wypłynął dzięki temu, że jest bardzo miłym, sympatycznym, młodym człowiekiem, który mówi z dużym przekonaniem, jest takim, jak to się teraz określa, mówcą motywacyjnym. Zresztą wielu tych liderów charyzmatycznych, zarówno świeckich, jak i też kapłanów. Jest też taki Witek Wilk, który się przedstawia jako mówca motywacyjny, jako zawód wykonujący. Niektórzy z tych liderów to są psychologami, zajmują się terapią, są, są jakby wyszkoleni w, w takim, w dobrej prezentacji medialnej. On dobrze wypada w mediach i mówi z całym przekonaniem. Marcin Zieliński twierdzi, że ma pełne szafy świadectw uzdrowień po swoich, po swoich kampaniach.
No, on już uzdrawia przez telefon i przez YouTube.
I tego nie wiedziałem, to jest ciekawe.
Mhm. No, sam mówił, sam mówił, dawał świadectwo, jak to uzdrowił ludzi we Francji z bólu zęba, jeszcze tam z czegoś, a później poradził, że niekoniecznie muszą do niego przychodzić ludzie na uzdrowienie, wystarczy, że włączą sobie program na YouTube, w którym on uzdrawia.
Jest też... Tak. Mhm. No, to jest taka droga Kaszpirowskiego, prawda, przez telewizję.
Tak, tak, tak.
Jest też taka grupa z Lublina, nie pamiętam ich nazwy, Dzieci Boga, jak, jakoś tak. Oni robią takie seanse po trzy, trzech proroków, takie czaty na żywo tak zwane, czyli na ekranie jest trójka i jedno z nich się modli, drugie chyba też się modli, trzecia osoba rozeznaje, bo tam piszą te, te maile, w, w, tak jak to na czacie, tak, pytania,
Znaczy pytania w czatach, tak, tak. Czy prośby.
prośby i ktoś tam rozeznaje, co przekazać, co jest wolą Boga dla, dla, dla tego czatującego tam tej osoby, która pisze. I to są takie seanse, które oni regularnie robią. Istotną rzeczą jest to, że oni tam bardzo często powołują się na to, że błogosławieństwo Boże, wysłuchanie tej, tej modlitwy jest zależne od ofiarności, nie tylko od wiary tej osoby proszącej, ale od ofiarności, sugerując, żeby przekazali datek na tą fundację, wspólnotę, grupę. No i, i pierwsza rzecz, która jest bardzo istotna, to jest fakt wynagrodzenia, wynagradzania Marcina Zielińskiego. A to nie są małe pieniądze za takie jego, jego posługę, zarówno w formie dziesięciny we wspólnocie, czyli tam członkowie płacą dziesiątą część swoich przychodów, jak i no, on funkcjonuje trochę jak księża rekolekcjoniści, którzy jadą na misję, prawda? Czyli zwykle taki ksiądz rekolekcjonista otrzymuje ofiary od wiernych, czy przez księdza proboszcza. Więc można powiedzieć, że Marcin Zieliński jest zawodowym uzdrowicielem, takim charyzmatycznym rekolekcjonistą. Problem polega na tym, że nie ma misji kanonicznej. Co to jest misja kanoniczna? No to jest zgoda, to się bodajże nazywa ksiądz, który na przykład na wakacjach jedzie do innej diecezji czy kraju, powinien dysponować takim dokumentem o nazwie celebryt, prawda? Czyli taką, że ma mandat, ma posłanie w imieniu biskupa, którego święcił, do no, sprawowania liturgii, też może głosić kazania. Posiada te, tą tak zwaną misję. Jest, to, to jest zresztą z czasów apostolskich. Święty Paweł w pewnym momencie mówi o tym, że tu posyłam tego, tu tamtego, tu Tymoteusza, tu kogoś i tak dalej.
Ale to jest jeszcze jeden problem, bo jak księdza Jochemczyka pytałem, czy nie spróbować mu załatwić jakiegoś polskiego księdza, który by go zastąpił w wakacje, żeby on miał jakikolwiek urlop, prawda? Bo on jest jeden w czterech parafiach, a on mówi, że to jest w zasadzie niemożliwe, bo trzeba by wszystkie dokumenty tego księdza przedstawić biskupowi ordynariuszowi i on mu, musiałby jeszcze wyrazić pisemną zgodę na to, żeby ktoś w tej parafii księdza Jochemczyka powiedzmy przez tydzień posługiwał, jakiś inny kapłan z innej diecezji, z innego kraju.
Mhm. Mhm. No tak, to jest, to jest misja do nauczania, do głoszenia Ewangelii. Teraz, no, jak to jest na przykład w moim przypadku? Ja bardzo sporadycznie gdzieś jestem zapraszany, żeby się dzielić wiedzą, tak jak u Pana, na te tematy. Oczywiście nie biorę za to nigdy pieniędzy. To są sporadyczne sytuacje, natomiast jest to w moim przypadku świadectwo moich doświadczeń, też jakby mojej wiedzy jako pedagoga, człowieka, który nie jest teologiem, nie jest apologetą, ale no, zajmuje się jakby badaniem tej rzeczywistości od...
To znaczy po prostu nie naucza pan wiary.
Tak, tak. Chociaż staram się głosić zgodnie z wiarą katolicką to, co mam do przekazania. Natomiast Marcin Zieliński działa na podstawie tego, że otrzymał osobiste takie, takie namaszczenie do bycia charyzmatykiem. I to jest pierwszy problem zupełnie fundamentalny, czyli dary charyzmatyczne, takie zielonoświątkowe, są fałszywymi imitacjami nadzwyczajnych darów Ducha Świętego. Dobrze jest to ukazane w pierwszej książce, którą napisałem, Kościół Ducha. Fundamentalne odkrycie. Czym się różnią charyzmaty zielonoświątkowe od nadzwyczajnych darów Ducha Świętego. No, oprócz tego, że charyzmaty zielonoświątkowe są fałszywe, bo wynikają z herezji zielonoświątkowej, to jeszcze charyzmaty są przypisane człowiekowi.
Ten Zieliński ma charyzmat uzdrawiania, ale jakby ma taki habit, założył tak, taki habit na siebie uzdrowiciela, prawda?
Znaczy habit w przenośni.
Taki duchowy, ja mówię o, o pewnej przenośni.
Tak, tak, tak.
To jest takie y, habitualne y, traktowanie charyzmatu. Tymczasem nadzwyczajne dary ducha, łaski uświęcającej darmo danej, czyli cuda w Kościele, są niezależne od człowieka i dotyczą miejsca kultu, dotyczą wstawiennictwa świętych, dotyczą tego, że odnosimy się do Najświętszej Maryi Panny, prosząc o uzdrowienie. Te, święty Tomasz z Akwinu w Sumie Teologicznej opisuje cuda jako takie akty przekraczające wymiar natury. Natomiast to, co robi Marcin Zieliński, to on posługuje się techniką. Na przykład jest zgromadzenie, prawda, jest tam w kościele parafialnym trzysta osób. Połowa to są kobiety, przyjmijmy, nie? Marcin tam najpierw jest pół godziny uwielbienia, prawda, i on, on tam zamyka oczy, chwieje się, rozeznaje i mówi: Pan mi powiedział, że jest tutaj kobieta, która ma problemy z kręgosłupem. I teraz odczuwasz ciepło w tym miejscu. Pan przychodzi do ciebie, Duch Święty chce cię dotknąć i uzdrowić to miejsce. Na czym polega ta technika? Na sugestii magicznej. Nie? Jeżeli tam jest połowa kobiet, większość, połowa z nich to jest, są starsze kobiety, to nie ma takiej sytuacji, żeby któraś z nich miała problemu z kręgosłupem. Nie? I, i teraz on sugeruje, że, że teraz ciepło jest znakiem Bożej obecności. I, i ta kobieta zaczyna czuć ciepło. Mówi, o, Pan do mnie powiedział, to mnie Pan uzdrowi, ręka do góry, chwała Panu, alleluja, Pan cię uzdrowił. No i kolejna teczka do szafy Marcina Zielińskiego ląduje. On tak działa. Dlaczego ja to mówię? Bo ja sam tak działałem. Na takiej samej zasadzie. Albo za pomocą hipnozy, te, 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 te śpiewy charyzmatyczne. I to jest podstawowa metoda. Czy następują uzdrowienia? No tak, następują. Czy mają charakter nadzwyczajnych cudów? Nie, nie mają. Taka jest rzeczywistość. I teraz jest pytanie o, o początki tego doświadczenia Marcina Zielińskiego, ponieważ jego, on sam o tym mówi w świadectwie, że jako nastoletni chłopak poszedł na spotkanie charyzmatyczne i usłyszał te świadectwa i bardzo pragnął być taki jak, jak znaczy, że, że on chce to robić, nie? Że chce uzdrawiać ludzi. No i zaczął się modlić w ten sam sposób i ludzie zaczęli mówić, że są dotykani, że są uzdrawiani, że coś odczu- odczuwają. I to jest, to jest typowe dla charyzmatyków zielonoświątkowych wchodzenie w to złudzenie, taką pseudomistykę polegającą na tym, że zaczyna się dysponować mocą, ale i, i, i twierdzi się, że to jest od Ducha Świętego, że mam bezpośrednią komunikację z Duchem Świętym, ale ta moc jest, wynika z herezji, czyli wynika z błędu, czyli to nie może być Duch Święty, a anioł światłości, czyli zły duch, mo- może się podszywać i, no i Pan Jezus przecież ostrzegał, że, że w czasach ostatecznych będą wielkie znaki i nawet cuda, ale żeby temu nie wierzyć, ponieważ jego w tym nie ma. Jedno z podstawowych ostrzeżeń, które Pan Jezus skierował do takich ludzi w Ewangelii Świętego Mateusza, bodajże w szóstym rozdziale albo siódmym, nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. No i wtedy wielu się żachnie. Jak to, Panie, przecież chodziliśmy po ulicach, posyłałeś nas, uzdrawialiśmy ludzi, wypędzaliśmy złe duchy, prorokowaliśmy. A Pan Jezus odpowie im, Od, idźcie ode mnie precz, nie znam was, nie znam was. To jest po prostu ostrzeżenie przed złudzeniami charyzmatycznymi, przed fałszywym mistycyzmem. Mówimy o Marcinie Zielińskim, no bo on jest tym takim celebrytą, ale to jest naprawdę wielu i to są też księża, którzy modlą, robią msze uzdrowienia, tak zwane msze uzdrowienia. To są też świeccy, to są diakonie w każdej wspólnocie charyzmatycznej w Polsce są diakonie posługi wstawienniczej. No, jeszcze raz, bo w poprzednim programie o tym mówiłem, taką, taki podręcznik Seminarium Modlitwy Uzdrowienia, Uzdrowienie w Mocy. I tu są takie, czym jest to uzdrowienie w mocy? Pięciostopniowy wzorzec takiej modlitwy według Johna Wimbera, heretyka.
który zresztą z, z jednej z jego kampanii modlitwy uzdrowienia zrobiono potem takie, tak, taką weryfikację, ponieważ grupa naukowców, nie pamiętam, czy to było w Australii, czy w Anglii, postanowiła zbadać tych ludzi, którzy podczas tych kampanii uzdrowienia Johna Wimbera wychodzili na scenę i publicznie zaświadczali, że doznali uzdrowienia. Ale wracali do tych ludzi pół roku, rok po modlitwie. I tylko u jednego procenta było, był poprawa.
Znaczy jeszcze jedna,
A u wielu było cofnięcie się.
jedna rzecz, że tak, Marcin Zieliński, jak się ktoś do niego zgłosi na przykład, no bo mam problem zdrowotny, prawda, to on się modli modlitwą rozkazu, ja, znaczy, żeby był natychmiast uzdrowiony, prawda? I tutaj nie ma tego elementu ewangelii, znaczy tego chrystusowego elementu, Panie, odsuń ode mnie ten kielich, ale jeżeli twoja, jeżeli twoja jest taka wola, prawda? Czyli nie ma pod uwagę, nie, nie jest brane pod uwagę, że Chrystus może zgadzać się na chorobę albo może powodować chorobę. Czyli były takie filmiki Marcina Zielińskiego, one, o ile pamiętam, zostały już wykasowane, prawda, gdzie on wprost mówił, że wszystkie choroby, wszystkie dolegliwości pochodzą od złych duchów i, i, i Chrystus wszystkie je chce uzdrowić i on tutaj mówi Chryste uzdrów i to jest jak rozkaz, że, że Chrystus uzdrawia i stąd no, takie sytuacje, że dopust Boży w ogóle nie są brane pod uwagę.
Złych duchów, tak.
Prawda?
To jest, to jest kolejny temat.
To znaczy, przepraszam, dokończę, że to, to widać taką tendencję, że już wielu zaczyna kwestionować w ogóle Księgę Hioba, że to jest legenda, że tego, prawda, bo tutaj nie ma doświadczenia, prawda, przez Boga.
Tak. Hmm.
I powiedzmy ta wypowiedź świętego Maksymiliana Kolbe, że Pan Bóg w swoim miłosierdziu daje nam krzyże, w tej teologii Zielińskiego jest absurdalne, bez sensu.
No tak. To jest rzeczywistość tak zwanej teologii sukcesu, teologii powodzenia i uzdrowienia. To jest herezja protestancka, powszechnie głoszona w środowiskach charyzmatycznych. Też modlitwa uwolnienia tutaj jest, nie? Czyli życie w radości, w takiej wolności, w Bożym Królestwie, które się, jest też teologia Kingdom Now, czyli królestwo te, tu, tu i teraz, już, nie? Że ono już teraz zaczyna funkcjonować i możemy żyć w tym królestwie. W książce Szok charyzmatyczny też jest rozdział poświęcony teologii sukcesu.
I, no i tu też jest cały szereg nadużyć, na przykład co się dzieje, kiedy nie ma uzdrowienia. Bardzo często winę przypisuje się tej osobie, że miała za mało wiary. Nie, bo to jest taka wiara w wiarę, wyznawanie uzdrowienia, mimo że nie ma oznak uzdrowienia. To też jest takie już magiczne podejście, takie okultystyczne. Wyznawaj, wyznawaj, że uzdrowienie nastąpiło, bo wierzysz w Jezusa Chrystusa, a przecież On cię uzdrowił, bo myśmy to ogłosili. I, no i czasami są takie skutki. Pamiętam, miałem kiedyś dwóch znajomych, jeden bliższy, drugi dalszy. A już nie byłem liderem charyzmatycznym, już byłem krytycznie nastawiony, kiedy obaj czterdziestoparoletni mężczyźni zachowali, zachorowali onkologicznie. No i przeszli całą terapię, tam szereg modlitw, ale nie byli charyzmatykami, ale w otoczeniu mieli charyzmatyków. I doszło do takiej sytuacji, że tych mężczyzn wyniesiono już na noszach, bo już nie byli w stanie chodzić, w takim teatrze parafialnym na scenę. I tam charyzmatycy ogłaszali uzdrowienie nad nimi. Wiązali te demony tej choroby, tych chorób. W krótkim czasie obaj mężczyźni zmarli.
A ogłoszono, że zostali uzdrowieni.
A ogłoszono, że zostali uzdrowieni. Takich przypadków jest naprawdę dużo i bardzo często winę za to ponoszą albo ci sami chorzy, albo ich rodziny, bo się za mało modlili, bo za mało dali na tacę, bo nie wierzyli i tak dalej, i tak dalej.
Bo nie wierzyli. Ale to ja podam taki przykład. Ja z charyzmatykami spotykałem się od samego początku, bo mnie, moim profesorem, między innymi, jednym z wielu moich profesorów był ksiądz profesor Dębowski, później biskup Dębowski, więc ja widziałem powstawanie tych pierwszych wspólnot Odnowy w Duchu Świętym i znałem tych ludzi, bo to były też studenci księdza biskupa.
Mhm.
I, znaczy księdza profesora, bo on wtedy jeszcze nie był biskupem. I pamiętam taką sytuację, szedłem ulicą z moim najmłodszym synem, no, znaczy najstarszym synem, ale wtedy jeszcze dzieckiem, i spotkałem takiego charyzmatyka. To był początek lat dziewięćdziesiątych. I, i, on, i zaczęliśmy rozmawiać, zatrzymaliśmy się, zaczęliśmy rozmawiać i on się pyta, gdzie ja idę. A ja mówię, że idę z synem do lekarza. A on na to, nie bądź grzesznikiem, nie, nie rób takich rzeczy, to jest straszny grzech, trzeba zaufać Panu Bogu, odwołać się do Ducha Świętego, a nie iść do lekarza. Prawda? To no, jest pytanie, czy on sam chodził do lekarza, tego nie wiem, ale takie myślenie może rodzić takie niebezpieczeństwa, jakie rodzą się w sektach, prawda? Że, że ktoś się nie podda leczeniu, bo uzna, że on ma lepsze leczenie bezpośrednio przez Ducha Świętego.
No tak. No tak. Dlatego też, o, kończąc temat Marcina Zielińskiego w tej naszej rozmowie, warto pochwalić mądrość biskupów miejsca w niektórych diecezjach, którzy zabraniają tam tej misji Zielińskiemu.
Znaczy zabraniają mu wystąpień na terenie swojej diecezji.
No i tak, no i trzeba by zaapelować do proboszcza parafii Świętego Patryka na Gocławiu w Warszawie, aby nie wpuszczał takich pseudo uzdrowicieli do posługi w swoim pięknym kościele, bo Kościół Świętego Patryka jest naprawdę od tej strony wizualnej bardzo piękny. No i to są tam też zatroskani parafianie, których pozdrawiam, jeżeli będą nas słuchać i oglądać.
Ja bym powiedział tak, księże proboszczu, czy ksiądz proboszcz zdaje sobie sprawę z tego, że przez takie spotkanie może na teren parafii wprowadzić przynajmniej kilka demonów.
Hm.
Znaczy bez, przestaję się uśmiechać, bez uśmiechu.
No tak.
Mówię poważnie. A tak?
No cóż,
Zgadza się pan z tym?
zgadzam się z tym.
Cóż, dziękuję panu bardzo. Dziękuję państwu.
Dziękuję.
Gdzieś daleko w Indiach to jest uzdrowienie tego Boga czy tamtego Boga? Czy po prostu dzieło przypadku?
Wiesz, Kościół, Kościół tak naprawdę uczy, że w każdej religii jest takie dopuszczenie, że może być część prawdy, czyli może być część jego działania, ale to się...
Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, to znaczy nie dopuszczaj innej religii.
Nie, Kościół, Kościół, ale to nie o to chodzi.
Kochany.
Kościół uczy, że w różnych religiach są cząstki prawdy, a w Chrystusie jest pełnia prawdy. Jest
Gdzieś daleko w Indiach to jest uzdrowienie tego Boga czy tamtego.